Nie dzwońcie na telefon, bo i tak będzie głucho. Gramy z ziomem w N B A, Damian Lillard w sacu go, wow. Słyszę wasze plotki, dziś mnie swędzi ucho. Młody Igi, pali pachnący kwiat, suko. Nie dzwońcie na telefon, bo i tak będzie głucho. Gramy z ziomem w N B A, Damian Lillard w sacu go, wow. Słyszę wasze plotki, dziś mnie swędzi ucho. Młody Igi, pali pachnący kwiat, suko. Ale pachnący kwiat, to Pax to nie jest wiadro. Wjeżdżamy do klubu w stanie zwanym u nas czapką. Robimy moshpit, wy to nazywacie hardcore. Waszych wersów więcej nie nazwiemy prawdą, nie. Mój ziom jest biały jak to, co wciągasz przez banknot. Dostaję to za mniej, nie ujebie się mniejszą dawką. Chcę tenisowy naszyjnik na szyi z moją twarzą. Jestem arogancki, dotknięci niech mi wybaczą. Teksty opisują cię jak wall na Facebooku. Jestem jak Scooby-Doo, wciągam każdego z duchów. Robię muzykę wszędzie, robię muzykę z nudów. Gram z ziomem w N B A, zajebany od buchu. Nie dzwońcie na telefon, bo i tak będzie głucho. Gramy z ziomem w N B A, Damian Lillard w sacu go, wow. Słyszę wasze plotki, dziś mnie swędzi ucho. Młody Igi, pali pachnący kwiat, suko. Nie dzwońcie na telefon, bo i tak będzie głucho. Gramy z ziomem w N B A, Damian Lillard w sacu go, wow. Słyszę wasze plotki, dziś mnie swędzi ucho. Młody Igi, pali pachnący kwiat, suko, wow.